Z J K de Vito, kochani, radia, które jest lepsze od seksu, od czekolady. A każdy piątek jest Wielki Piątek. Jak Boga kocham i nie trzeba jeść mięsa w ten piątek, no. Tylko ryba, tak jak Żydzi po żydowsku, bo to szabas jest, nie? Oj, panie Janku, ja panu coś powiem, ja idę dzisiaj na szabas i tylko rybę będę jadł. Ale nie chcę o tym gadać. Szukałem cię w zielonym śnie, szukałem cię w porannej mgle, w zapachu, który niesie wiatr i wszędzie tam, gdzie nocy czar. Gdzie muzyk na pianinie gra, gdzie tylko ty, gdzie tylko ja. W ogrodzie, w którym pełno jest nadziei, co przeplata się. We włosach, które rude są i w twoich myślach, które śpią. W strachu na wróble, co śmieje się, i w kwiecie, który niesie dzień. Bo ja kocham słoneczniki, bo ja kocham żółty kwiat, bo ja kocham słoneczniki, bo ja kocham żółty las. Żadne chabry, żadne róże nie zastąpią tego mi, bo ja kocham słoneczniki, bo ja kocham żółte sny. Twoje piękne, rude włosy, twoja piękna, biała twarz. Usta twoje, twoje oczy, skromność, którą w sobie masz. Chcę całować bardzo mocno i zamienić w kwiaty dnia. Rozsypane sny czasem przynieś mi. Wielki, żółty świat niechaj mi się śni. Nie podawaj nic prócz nieba, co śpi. Rozsypane sny czasem przynieś mi. Wielki, żółty świat niechaj mi się śni. Nie podawaj nic, prócz nieba, co śpi. To jest, kochani, napisane było w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku w Warszawie. Patrzcie, kochani, to już ponad, to już w tamtym wieku było, tamtym wieku, no zostało jeszcze tylko dziewięć minut, tylko sobie zapiszę tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty dziewiąty. Jedynka i trzy dziewiątki, no. Kochani, także mnie tutaj przyjdzie zaraz się z wami żegnać, ale mam dla was też taką ciekawostkę. Jakby ktoś chciał pojechać do Polski i chciałby sobie kupić dom, to ja mam dla was propozycję. No, ja, ja nie pracuję w żadnym real estate, żadnymi nieruchomościami się nie zajmuję, mam tylko ciekawostkę dla was. Otóż słyszeliście o takim narciarzu, on taki lata, tak skacze, on się odbija i tak leci, leci, leci. Raz tak przeleciał ze trzy skocznie tam, bo to był zawód trzech skoczni. Zawody trzech skoczni to przez trzy skocznie poleciał. Wiecie już, o kim mówię. O Małyszu. Adam czy Jacek Małysz, coś takiego się nazywa, chyba Jacek Małysz. W każdym razie nieważne.
Jak on tam się nazwał, jak go zwali, tak go zwali. Chłop porządny jest i górol, prawda, z Wisły. Otóż on sobie <laughs> bardzo dawno temu, już chyba z dziesięć lat temu, kupił kawałek ziemi w Wiśle. No i ten kawałek ziemi sobie kupił i tak sobie tam żył sobie spokojnie, postawił sobie tam piękny dom, piękny dom, kochani, widziałem na internecie, jak Boga kocham, piękny ten dom jest. No ale nie przewidział innej takiej wersji, że zaraz koło niego postawili jeszcze trzydzieści różnych innych bloków już, no bo jego atrakcja, jego obecności jest tak wielka, że powstały tam osiedla, osiedla, żeby obserwować, co robi z okna, co, obserwować z okna, co robi Małysz. W związku z tym cała prywatność poszła. W związku z tym pan Małysz i jego tam piękna żona, Ewa chyba, nie? Ona ten, no, jak on Adam, to ona Ewa. Postanowili sprzedać dom, kochani, i kupić sobie teraz olbrzymią działkę, na której sobie na środku postawią dom. No i oczywiście już nikt nie będzie im wtedy zaglądał, prawda, przez ramię do kuchni. Ale dom wystawili za dwa miliony złotych, co na tamtą okolicę, kochani, jest sumą bardzo wygórowaną. Niemniej są prognozy, że jeżeli ten dom dzisiaj ktoś kupi za dwa miliony złotych, dom Małysza z basenem w środku, z gymem, no i w ogóle z takim ala kortem tenisowym, to jutro za ten dom będzie mógł wziąć, krzyknąć przynajmniej, jak nie wziąć, to krzyknąć cztery miliony. Chociaż ta hossa y, budownictwa i sprzedaży domów w Polsce się zaczyna kończyć powoli i to nie powoli, tylko dosyć szybko. Niemniej jest na sprzedaż dom Małysza, jakbyście chcieli, no to jest, wam daję od razu, może nie, to napiszę ten adres może na stronie internetowej swojej. A propos jeszcze strony internetowej. Dzisiaj, od dzisiaj znowu będzie audycja, a dzisiaj albo od jutra już może, <laughs> powiedzmy od jutra, no. Będzie audycja do wysłuchania, cała audycja Radia Super z J K de Vito, dzięki naszemu inżynierowi do spraw dźwięku Januszowi, prawda, będą znowu audycje całe do wysłuchania w całości na mojej stronie internetowej pod tytułem w w w kropka wiadomości polskie kropka c j b kropka net, kochani. Będzie tam znowu odnośnik i będzie cała audycja. No oczywiście kawałki tej audycji będziecie mogli posłuchać też na, również na mojej stronie i zobaczyć nawet na YouTube będziecie mnie mogli zobaczyć w całej okazałości. O, moją tutaj tę, tę podobiznę, wiecie, nie? No, także zostało nam pięć minut, a ostatnia piosenka chyba dosyć długa jest też, bo jest cztery minuty Groszki i róże. Piękna piosenka, dziesiątka. Postaram się jeszcze, dzięki za telefon, postaram się jeszcze puścić parę tych piosenek w przyszłej audycji. Tomaszów bym puścił i te Grande Valsa Brillante bym puścił, bo to wielkie wydarzenie było, też Konieczny ten napisał. Konieczny i Tuwim napisał. Konieczny napisał muzykę, a Tuwim napisał słowa. No spółka, można powiedzieć, yy, żydowska, ale całkiem niezła. No. Później Konieczny Baczyński, wiersze Baczyńskiego. No to trzeba posłuchać, tam nie ma co, tym bardziej, że ona dawno nie była w naszym radiu, w Radiu Super, w naszym wspólnym radiu. Ja będę się z wami zaraz żegnał, kochani, za minutkę, bo to jest trzy minuty czterdzieści siedem sekund.
Także przypominam, że słuchaliście, mieliście okazję słuchania najlepszego radia. A no i no nie, nic nie wspomnę o Jaham Musical, który była premiera w, w Anglii, jedna z ciekawszych wydarzeń. Otóż w Australii praktycznie nic nie powiedzieli na ten temat. Był jest to musical o, o Osamie Bin Ladenie i tam jest, to są słowa piosenki, w której jeden z tych autorów śpiewa: chciałbym zostać Osama Bin Ladenem, prawda? No to teraz są protesty i tak dalej, do parlamentu nawet protest tu poszedł, żeby zdjąć musical ze sceny, a przynajmniej tą piosenkę, że to jest niepoprawne politycznie. No i pan premier musi się ustosunkować, nowy pan premier Anglii, do tego, co zrobić. No prawda, nie ma <laughs> cenzury, nie ma, ale pan premier się zastanowi, co z tą piosenką zrobić. Bardzo mi się to podoba. W każdym razie, jak na razie, w każdym razie, jak na razie, pięknie mi się to powiedziało. Jaham, Jihad Musical jest hitem, wydarzeniem, o którym w Australii się zupełnie nie mówi. Kochani, tylko możecie tę informację znaleźć na stronach internetowych. Taka jest prawda. My tu mamy bardzo dobrą informację na temat tego, co się na świecie dzieje, ale nie o tym, co byśmy chcieli słyszeć. Ja będę się z wami żegnał do następnej audycji, do następnego piątku. Z utęsknieniem będę czekał, żeby do Was porozmawiać i żeby Wam puścić piosenkę. A teraz najserdeczniejsze życzenia dla wszystkich słuchaczy, słuchaczek i wszystkich tych, którzy zamierzają słuchać Radia Super z J K de Vito w każdy piątek od godziny drugiej, prawie do godziny trzeciej, która teraz się zbliża. Cześć, mówił do Was Wasz przyjaciel. Strzała. Bang.